Cześć, witajcie na kanale Serce Kobiety, z tej strony Monika. W dzisiejszym filmie chciałabym trochę opowiedzieć o rolach w rodzinie. Role w rodzinie są takim jakby kolejnym tematem, który nam wypływa przy pozabezpiecznym stylu przywiązania. Jakby trochę wchodzimy głębiej w ten temat, ponieważ najczęściej wchodzimy w jakieś role w naszych rodzinach i później odgrywamy sobie, jako dzieci, tak? I później odgrywamy sobie te role w dorosłym życiu. No i wielokrotnie cierpimy na tym, bo no właśnie, nie? To nie jesteśmy my, tylko jakaś rola życiowa. No i właśnie, i teraz <laughs> trzeba by było się trochę z tego otrząsnąć, poznać trochę mechanizmów związanych z tym, co odgrywamy, w jakie gierki wchodzimy z innymi, ze sobą samym i z innymi ludźmi. Trochę tak właśnie, nie? Zacząć po prostu żyć swoim prawdziwym życiem. <laughs> Więc dzisiaj króciutko, taki króciutki wstęp i już postaram się troszeczkę zrobić taką zajawkę na temat pierwszej roli życiowej, którą tutaj wybrałam do tego filmu. Po co rola życiowa, tak? Po co wchodzi dziecko, będąc w relacji do swojego opiekuna, do swojego rodzica, po co wchodzi w jakąś rolę? W rodzinie dysfunkcyjnej musi być jakaś rola. Członkowie rodziny muszą odgrywać jakąś konkretną rolę, w której najlepiej się czują. A dlaczego? Bo w rodzinie dysfunkcyjnej, pamiętamy też z poprzednich filmów, nie można pokazać siebie prawdziwego. Są pewne tematy, które nie mogą być poruszane, pewne uczucia, które nie mogą być wyrażone. Jest zakaz, tak? Zakaz zachowywania się w jakiś tam sposób, który na przykład dla dziecka byłby naturalny, powiedzmy na przykład, no to jest często bardzo, nie? W wyrażaniu swojej złości, wściekłości, jakiejś tam, nie? Jakiegoś niepokoju, lęku. Na to jest mniejsze przyzwolenie w wielu rodzinach niż na przykład na wyrażanie radości. A właśnie, no, w niektórych rodzinach jest tak, że właśnie można wyrażać złość i smutek i lęk, a nie można wyrażać innych, na przykład bardziej takich pozytywnych uczuć. Nie? Nie można się cieszyć, nie można się cieszyć z sukcesów, nie można mieć, nie można mieć nadziei na jakieś pozytywne rozwiązania, musi być zawsze źle, musi być trudno i tak dalej, i tak dalej. Tak? Czyli są pewne typy zachowań, które można pokazać, a reszty nie. <laughs> Są pewne typy uczuć, które można wyrażać, rodzaje, tak, uczuć, tak, pewna pula taka uczuć, które można pokazać, można czuć, albo w ogóle nie można czuć, bo też tak może być, nie? Że w ogóle nie pokazujemy uczuć w tym domu i okej, i tak ma być, takie zabetonowane wszystko.
Jest i właśnie i jeszcze schodzimy troszeczkę głębiej do pragnień i potrzeb. Także dziecko może wyrażać pewne potrzeby, pragnienia, a niektórych nie. Albo właśnie w ogóle nie może pokazać, nie? Że nie ma przyzwolenia na to, żeby ono było, ono zaistniało, ono pokazało swoje potrzeby i żeby te potrzeby zostały zobaczone, żeby zostały usłyszane i żeby ktoś odpowiedział na te potrzeby. I <clears throat> dziecko, wchodząc właśnie w takie różne systemy rodzinne, tak, rodząc się w jakimś takim systemie rodzinnym, ono to po prostu wyczuwa, bo jest idealnym, no, idealnie potrafi sobie wyczuć, tak, czy co może, czego nie może, na ile sobie może pozwolić, na ile nie. I wtedy właśnie <laughs> patrzy, nie? Rozgląda się wokół po rodzinie, w co ja mogę grać tutaj w tej rodzinie. I dzisiaj chciałam nawiązać do pierwszej roli, którą tak naprawdę wybrałam do tego filmiku, a mianowicie roli dziecka niewidzialnego. Bo <laughs> tak sobie pomyślałam, że okej, mamy jeszcze rolę kozła ofiarnego, rolę złotego dziecka, jakieś maskotki, nie? Ale wyciągnijmy najpierw rolę dziecka niewidzialnego. To dziecko, które jest niewidziane, żeby w końcu miało to pierwszeństwo się pokazać, przynajmniej w ten sposób. Rola życiowa w rodzinie, nie? Rola, którą dziecko przyjmuje w rodzinie, pomaga mu na tyle, na ile może poczuć się jakieś tam kochane, zobaczone, docenione. Nie? I dziecko niewidzialne to jest takie dziecko, które znika. Znika w rodzinie, tak jest dobrze. Znika ze swoimi potrzebami, znika ze swoimi pragnieniami, znika ze swoimi uczuciami, ponieważ widzi, że w całym systemie po prostu nie ma dla niego miejsca. I zamyka się w sobie, zamyka się w swoim świecie, musi sobie samo poradzić, tak? Wycofuje się. To są takie dzieci, które się zajmują sobą, które są takie bezproblemowe, nawet się dobrze uczą, takie nawet nieśmiałe. Takie dziecko, które dużo czasu spędza na przykład w swoim pokoju, gdzieś się tam ulokuje. I jakie przekonania wtedy budują się w takim człowieku? Ja, że muszę zniknąć, muszę być niewidzialny. Żeby być w ogóle, to nie mogę się pokazać. Więc muszę zaprzeczyć, muszę nie widzieć również swoich uczuć, swoich pragnień, swoich potrzeb. Więc takie dziecko będzie, z jednej strony nie będzie sprawiało problemów, kłopotów wychowawczych, ale z drugiej strony nie będzie potrafiło, nie będzie miało tych podstawowych umiejętności komunikowania się. Nie będzie miało tych umiejętności powiedzenia, nie? Że jakby wchodzenia w ogóle, powiedzenia, kim jest, W jaki sposób przeżywa rzeczywistość, w jaki sposób siebie przeżywa, nie będzie miało tych umiejętności właśnie wyjścia do świata. I mało tego, świat dla takiego dziecka wydaje się być jakiś taki ogromny, niedostępny. Musi się wycofać i bardzo często takie osoby też wchodzą we własny świat gier. A to widzimy też po naszych dzieciach. Też sobie zobaczcie właśnie, jak dzieciaki w to wchodzą. W świat gier, w świat jakiejś fantazji. Nie? Wycofują się z takiej rzeczywistości, którą mamy tutaj tak dostępną na co dzień i wchodzą w jakiś inny swój własny świat. I co w takim dziecku, jeszcze ostatnia rzecz, bardzo charakterystyczna dla takiego dziecka. No ono się wydaje być spokojne, opanowane, natomiast w uczuciach to dziecko, i to bardzo często to dziecko ma odcięte te uczucia, no ale one oczywiście, tak jak wcześniej z wcześniejszych filmów, one nie znikają, więc w uczuciach to dziecko jest bardzo pogubione, to jest raz, też może nie mieć dostępu do swoich uczuć, ale tam jest bardzo dużo złości, tam jest bardzo dużo agresji, bardzo dużo nienawiści, bardzo dużo poczucia opuszczenia, dużo samotności, dużo pustki i dużo lęku. I takie dzieci, one właśnie, to jest takie bardzo złudne i na to trzeba zwrócić uwagę, że nawet jeżeli to dziecko jest spokojne i ułożone na zewnątrz i nie sprawia naprawdę problemów i tak jakby go nie było, i super, bo nie ma problemu, bo z innymi na przykład są problemy, a z tym nie, to zauważcie, że no właśnie, nie ma problemu, dopóki nie okaże się, że to dziecko na przykład ma depresję, myśli samobójcze, bo to może aż do takiego momentu dojść, tak, że ono, jego nie ma, nie ma, nie ma, no ale ten poziom wewnętrznej agresji może dojść już do takiego momentu, że na przykład można zobaczyć, nie, też po dzieciakach często, że dziecko z próbą samobójczą, tak, że z nim nie było problemu, tylko do pewnego momentu. Nie? I właśnie, nie? Także to by była taka delikatna charakterystyka, tak? Taka troszkę zajawka, o czym my mówimy, mówiąc o dziecku niewidzialnym, o kim, tak? O jakim typie roli życiowej mówimy, kiedy dziecko wchodzi w rolę dziecka niewidzialnego. Tam jest bardzo dużo agresji, nie? I w tym człowieku jest bardzo dużo agresji, która jest niewypowiedziana na zewnątrz i ona może się pokazywać właśnie w formie biernej agresji. Nie? Bierną agresją będzie na przykład to, że to dziecko nie będzie chciało sobie dawać dobrych rzeczy. Tak? Nie będzie No nie wiem, nie będzie chciało wyjeżdżać gdzieś na wycieczki, nie będzie chciało korzystać z jakichś takich fajnych rzeczy, żeby się nie poczuć dobrze, żeby się nie otworzyć, żeby się nie poczuć szczęśliwym, żeby sobie zabrać szczęście, żeby sobie zabrać dobre, żeby tego nie czuć, bo to później pociągnie za sobą lawinę kolejnych uczuć. I to jest też takie dziecko, które właśnie w taki sposób bierno-agresywny tak ucina właśnie dobrą relację, nie? Dąży do tego, żeby nie być w dobrej relacji, żeby jednak zostało samo, żeby zostało opuszczone, nie? Żeby się jednak musiało wycofać do swojej samotni, do swojego świata. To są właśnie takie mechanizmy, które kierują tą rolą życiową. No i jak będziemy wychodzić z tej roli, no trzeba po prostu zacząć siebie dostrzegać. Jeżeli widzisz w sobie takie właśnie gdzieś przejawy takiego dziecka niewidzialnego, zauważ sobie po prostu, czy nie odbierasz sobie radości życia, czy nie odbierasz sobie dobra, czy nie zabierasz sobie możliwości, które na ciebie czekają, czy nie ucinasz sobie tak, czy nie ciachasz sobie tak czegoś, co mogłoby ci przynieść dobro, radość jakieś takie, nie? Takie poczucie spełnienia, albo też wyciąga cię do świata, a ty sobie to robisz takie ciach. Nie? No, to są takie zachowania, no? Że na przykład albo wolisz sobie wejść do swojego świata i faktycznie zostać tam, zostać bardziej niewidzialnym na zewnątrz, a wolisz być gdzieś tam w jakimś świecie swoich fantazji, nie? To są takie cechy charakterystyczne dla dzieci niewidzialnych. Dobra wiadomość jest taka, że świat cię chce zobaczyć, że świat chce, żebyś wyszedł, żebyś wyszła. No i tutaj trzeba po prostu dużo, dużo zaufania do tego całego procesu wychodzenia z tej roli. O tym będziemy jeszcze mówić. Okej, dobrze, to tyle na dzisiaj. Jeżeli podoba Ci się ten film i w ogóle te filmy na tym kanale, no to prosimy Was o lajki, o subskrypcje. Powolutku, pomalutku gdzieś tam będziemy się zbliżać do, już tak nie mówię 1000 tych subskrypcji, no ale dobra, nie, już minęło 700, także super. No i będziemy się dalej rozwijać. I do zobaczenia w następnym filmie. Pa!